Artykuł dziesięć, paragraf jeden. Na zasadach określonych w tym kodeksie odpowiada ten, kto popełnia czyn zabroniony po ukończeniu siedemnastu lat. Paragraf dwa. Nieletni, który po ukończeniu piętnastu lat dopuszcza się czynu zabronionego określonego w artykule sto trzydzieści cztery, artykule sto czterdzieści osiem paragraf jeden, artykule sto pięćdziesiąt sześć paragraf jeden lub trzy, artykule sto sześćdziesiąt trzy paragraf jeden lub trzy, artykule sto sześćdziesiąt sześć, artykule sto siedemdziesiąt trzy paragraf jeden lub trzy, artykule sto dziewięćdziesiąt siedem paragraf trzy lub cztery, artykule dwieście pięćdziesiąt dwa paragraf jeden lub dwa oraz w artykule dwieście osiemdziesiąt może odpowiadać na zasadach określonych w tym kodeksie, jeżeli okoliczności sprawy oraz stopień rozwoju sprawcy, jego właściwości i warunki osobiste za tym przemawiają, a w szczególności jeżeli poprzednio stosowane środki wychowawcze lub poprawcze okazały się bezskuteczne. Paragraf trzy. W wypadku określonym w paragrafie dwa orzeczona kara nie może przekroczyć dwóch trzecich górnej granicy ustawowego zagrożenia przewidzianego za przypisane sprawcy przestępstwo. Sąd może zastosować także nadzwyczajne złagodzenie kary. Paragraf cztery. W stosunku do sprawcy, który popełnił występek po ukończeniu lat siedemnastu, lecz przed ukończeniem lat osiemnastu, sąd zamiast kary stosuje środki wychowawcze, lecznicze albo poprawcze przewidziane dla nieletnich, jeżeli okoliczności sprawy oraz stopień rozwoju sprawcy, jego właściwości i warunki osobiste za tym przemawiają. Artykuł jedenaście, paragraf jeden. Ten sam czyn może stanowić tylko jedno przestępstwo. Paragraf dwa. Jeżeli czyn wyczerpuje znamiona określone w dwóch albo więcej przepisach ustawy karnej, sąd skazuje za jedno przestępstwo na podstawie wszystkich zbiegających się przepisów. Paragraf trzy. W wypadku określonym w paragrafie dwa sąd wymierza karę na podstawie przepisu przewidującego karę najsurowszą, co nie stoi na przeszkodzie orzeczeniu innych środków przewidzianych w ustawie na podstawie wszystkich zbiegających się przepisów.
Artykuł dwunasty. Dwa lub więcej zachowań podjętych w krótkich odstępach czasu w wykonaniu z góry powziętego zamiaru uważa się za jeden czyn zabroniony, jeżeli przedmiotem zamachu jest dobro osobiste, warunkiem uznania wielości zachowań za jeden czyn zabroniony jest tożsamość pokrzywdzonego. Rozdział drugi. Formy popełnienia przestępstwa. Artykuł trzynaście, paragraf jeden. Odpowiada za usiłowanie, kto w zamiarze popełnienia czynu zabronionego swoim zachowaniem bezpośrednio zmierza do jego dokonania, które jednak nie następuje. Paragraf drugi. Usiłowanie zachodzi także wtedy, gdy sprawca nie uświadamia sobie, że dokonanie jest niemożliwe ze względu na brak przedmiotu nadającego się do popełnienia na nim czynu zabronionego lub ze względu na użycie środka nie nadającego się do popełnienia czynu zabronionego. Artykuł czternasty, paragraf jeden. Sąd wymierza karę za usiłowanie w granicach zagrożenia przewidzianego dla danego przestępstwa. Paragraf drugi. W wypadku określonym w artykule trzynaście paragraf drugi sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary, a nawet odstąpić od jej wymierzenia. Artykuł piętnasty, paragraf jeden. Nie podlega karze za usiłowanie, kto dobrowolnie odstąpił od dokonania lub zapobiegł skutkowi stanowiącemu znamię czynu zabronionego. Paragraf drugi. Sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary w stosunku do sprawcy, który dobrowolnie starał się zapobiec skutkowi stanowiącemu znamię czynu zabronionego. Artykuł szesnasty, paragraf jeden. Przygotowanie zachodzi tylko wtedy, gdy sprawca w celu popełnienia czynu zabronionego podejmuje czynności mające stworzyć warunki do przedsięwzięcia czynu zmierzającego bezpośrednio do jego dokonania, w szczególności w tymże celu wchodzi w porozumienie z inną osobą, uzyskuje lub przysposabia środki, zbiera informacje lub sporządza plan działania. Paragraf drugi. Przygotowanie jest karalne tylko wtedy, gdy ustawa tak stanowi. Artykuł siedemnasty, paragraf jeden. Nie podlega karze za przygotowanie, kto dobrowolnie od niego odstąpił, w szczególności zniszczył przygotowane środki lub zapobiegł skorzystaniu z nich w przyszłości. W razie wejścia w porozumienie z inną osobą w celu popełnienia czynu zabronionego, nie podlega karze ten, kto nadto podjął istotne starania zmierzające do zapobieżenia dokonaniu. Paragraf drugi. Nie podlega karze za przygotowanie osoba, do której stosuje się artykuł piętnasty, paragraf jeden.